Hej wszystkim, z tej strony Charmin, no i co kochani, witam was już po wyjściu z pubu. Także pożegnaliśmy się z Saekim i wyszliśmy. I wtedy Okazaki i ja wróciliśmy do domu, idąc obok siebie. O, jaka cisza. <laughs> Niewiele żeśmy do siebie powiedzieli. Zazwyczaj ta cisza pomiędzy nami byłaby relaksująca, ale dzisiaj wyczuwałam coś innego. Może było to spowodowane tym, żeśmy się na siebie wpadli dzisiaj. I wyczuwałam, że pomiędzy nami jest jakoś tak niezręcznie. Końcem końców to ja przerwałam tę ciszę. Hej, przepraszam.
ん？どうして謝るの？
Co? Ale czemu ty mnie przepraszasz? No, wiesz, że jakby wepchnęłam cię do tego wszystkiego. Nie jesteś zły?
本当に真面目だな。
Jejku, ty naprawdę wszystko traktujesz zbyt poważnie.
怒ってないよ。
Wcale nie jestem zły. Co?
直接話して分かったけど、佐 伯くんは すごくいい人だったしね。
Przecież wiem, że Saeki jest dobrym chłopakiem. Teraz, kiedy już, wiesz, porozmawiałem z nim twarzą w twarz, znaczy rozumiem, dlaczego jesteście przyjaciółmi.
君が心許 して るのも理解できる。なんて言えばいいのかな。
Jak powinienem to powiedzieć?
誰の懐にも入っちゃいそうっていうか、自 然 体で裏表がなさそ
To tak jakby on nie miał naturalnie dwóch twarzy na sobie, a więc nikogo nie udawał, a więc naprawdę łatwo mi jest się z nim dogadać. A tak, to prawda, on zawsze był bezpośredni, od kiedy tylko go znam.
う。うん。でも、なんだろう。
Dokładnie, ale jakby to ująć, to tak jakby był zbyt normalny.
逆に普通すぎる気もしたけどね。
A już przestań. Zbyt normalny.
そう。少しだけ、昔の俺の同僚に似てる。
Wiesz, przypomina mi troszeczkę o moim starym znajomym. Aha. Nagle Okazaki wydał się, jakby gdzieś daleko się udał, ale zaraz potem zaśmiał się, jakby odsyłając te uczucie daleko.
なんてね。
A tak tylko sobie się śmieję.
気になったのは、多分ちょっとしたやきもちだと思う。
Może mówię to tylko dlatego, że jestem zazdrosny. No wiedziałam, że to to.
二人 の関係性が羨ましいな。
Naprawdę zazdroszczę wam waszej relacji.
あんな君を見るのは初 めてだったから。
Nigdy nie widziałam, żebyś się koło kogoś tak zachowywała. Czy ja naprawdę byłam aż taka inna?
だって、君って俺にもそう だけど、柳さ んたちにも基 本丁寧だし、ま ずタメ語は使わないでしょ？
Wiesz, mam na myśli, zawsze byłaś grzeczna, jeżeli chodzi o Yanagiego i jego drużynę i to także liczy się mnie. Zazwyczaj mówisz do mnie formalnie. To prawda, czyli na pan pani.
和樹くんともちょっと違ったんだ よね。
No i z Kazukim to też jest inne. To tak jakbyś pokazywała Saekiemu więcej siebie.
素を見せてるっていうか、心を許してるっていうか。
Jakbyś pozwoliła mu wejść do swojego serca. O, misiek, o Boże, jaki ty jesteś niezadowolony.
まあ、つまり拗ねてるだけ。
No nic, ja się tylko dąsam.
俺だってもっと君に近づき た いのに、ずる いなって思 っち ゃった。
Też bym się chciał czuć z tobą tak blisko, a więc wiesz, część mnie uważa, że to nie fair.
Nie uważałam, żeby dobrym momentem byłoby teraz, żeby się z niego śmiać, ale... Patrząc na to, jak Okazaki wydyma swoje policzki jak dziecię, sprawiło, że zaczęłam się śmiać. Cieszę się, że się tak czujesz, czy ja też się dąsam. Może zróbmy, ja też się dąsam, bo zaraz uzna, że się z niego... O Jezu, znowu żem klikła nie to, co trza. Także zróbmy, że ja też się dąsam. Ale jeżeli chodzi o mnie, to ja też. Czasem czuję się zazdrosna.
君が？俺に？
Co? Ty czujesz się zazdrosna o mnie? No wiesz, kiedy jesteś z Yoshinarim, kiedy jesteś z nim, zachowujesz się tak gładko, łatwo, nie musisz się nakładać jakby filtra na siebie. Zawsze czułam się troszeczkę zazdrosna, kiedy widziałam, jak dobrze bawisz się z Yoshinarim.
吉成君は後輩だよ。
Ale przecież wiesz, że to tylko mój młodszy partner, na dodatek facet.
男 だし。
Tak, a Saeki jest moim starym znajomym i kolegą z klasy. <laughs> Widzę, że ona nie rozumie tego. <laughs> Okazaki wydawał się jakby zdziwiony, ale zaraz potem przeszło mu.
そっか。
Rozumiem.
でも意外。そんな風に思われてたなん て 知らなか った。
Ale to jest wciąż dla mnie zaskoczenie. Nie wiedziałem, że ty też się tak czujesz. Spojrzałam na Okazakiego, kiedy wygłosiłam swą deklarację. Ty też jesteś w moim sercu, Okazaki. Ale wiesz, jesteś w tej innej części serca niż Saeki, który jest po prostu moim przyjacielem. Po wszystkim różnicie się od siebie kompletnie.
それは分かってるつもり。
No to wiem.
そもそも俺と佐伯くんじゃ、一緒に過ごしてきた時間も違うから。
Wiesz, jakby nie spojrzeć, spędziłem z tobą o wiele mniej czasu niż zrobił to Saeki. O Boże, Misiek, przestań.
きっと佐伯くんの方が、俺よりずっ と君 のことを よく 知ってるんだ と思う。
Jestem pewien, że Saeki zna cię lepiej niż ja. No i przechodzimy do punktu kulminacyjnego. Saeki i ja znamy siebie od dosyć długiego czasu. Ale Okazaki marszczył brwi z niezadowolenia. Wzięłam krok naprzód i oparłam się o jego ramię. Ale to ty jesteś tym, którego kocham. Jesteś jedynym, z którym chcę czuć się kochana i odczuwać to coraz bardziej każdego dnia. A więc jest to naturalne, że zajmujesz inną część w moim sercu.
いちかちゃん。
O, się przejął chłop. Dobra robota i ciekaw. W końcu baba, która coś ma, a nie jak Chizuru, ona. Nie wiem, co powiedzieć.
Nie myślę, żeby ta czerwień, która pojawiła się na jego policzkach, wzięła się z ilości alkoholu, jaką wypił. Po tym wszystkim będę oczekiwać od ciebie, że mnie rozpieścisz, okej? Ostatnio naprawdę zrobiłam się dobra w tym, żeby cię tak odrzucać. O, no jak nie mieliście dla siebie czasu, to nic dziwnego.
確かに、俺をあし らうのうまくなっちゃったよね。
Oj, z pewnością tak robiłaś. Ale wiesz, jakoś sobie z tym radzę.
そっか。でも、俺もそうだよ。
Okej, ale w takim razie to mnie też dotyczy.
君には優しくしたいし、誰 より甘やかしたい。
Chcę być dla ciebie dobry i chcę cię rozpieszczać bardziej niż kogokolwiek innego, ale czasem chcę się z tobą podroczyć.
でも時 々意 地悪 したくなる時もある。自 分のダメなとこ見せたくなる時も。
Chcę, żebyś znała moją złą stronę. Uuu, Hania.
それはむしろ心を許してなきゃできない。
To znaczy, że muszę cię dopuścić do mojego serca.
いい部分だけ見 せて ごまかすのと は違うよね。
Nie mogę ci pokazywać tylko tych dobrych części mnie. Tak i jest też wiele we mnie, czego tylko ja mogę ci pokazać. Części mnie, których nigdy nie pozwoliłam Saekiemu ani nikomu innemu zobaczyć. Jeżeli, słuchajcie, słyszycie jakieś dziwne odgłosy, to naprawiają mi dach, <laughs> także wybaczcie.
うん。あんな顔、俺以外が知ってたら困る。
Tak, i nie mogę pozwolić, żeby ktokolwiek inny niż ja o nich wiedział. Dobrze, dobrze. Paniczu, proszę wróć na ziemię. <laughs> Wyjdź z rynsztoka, jak to mówi Ichika. <laughs>
してる。
Oj, definitywnie jestem teraz w rynsztoku.
だってそういうところ 含めて、俺だけが知ってるのが嬉しいから。
I naprawdę się cieszę, że to wszystko znam. Okazaki zaczął się śmiać. Ale zaraz znowu był niezadowolony.
でも、君と佐伯くんの仲 が良くて拗ねてるのは事 実だからね。
Ale wciąż jestem niezadowolony, jeżeli chodzi o Saekiego. Dobrze, dobrze.
佐伯くんは特例にしても、本当だったらあんな可愛 い笑顔、誰にも見せたくないんだから。
Nawet jeżeli on jest dla ciebie ważny, nie chcę, żeby ktoś inny znał ten słodki uśmieszek twój. Jezu, co za mały dziad. Okej, w takim razie jak mogę cię podnieść na duchu?
うん、わがまま聞いてもらおうかな。
A czy mogę być samolubny? Samolubny znaczy...
前にゲームした時のご褒美、ま だも らってないでしょ。
Czy mogę cię teraz poprosić o moją nagrodę za wygranie tamtej gry?
そ れ思いつい たんだ。
Właśnie sobie o niej przypomniałem. Ja coś źle to wyczuwam.
大丈夫。
Oj, no nie martw się, to nie jest żadna straszna rzecz.
そんなに 難 しいことは頼まないから。
Okazaki uśmiechnął się szeroko i podszedł do mnie, patrząc w dół na moją twarz. Przekręciłam głowę, zaciekawiona. W życiu nie widziałam, żeby aż tak szeroko się uśmiechał.
下 の名前で呼んで。
No, no.
Mów do mnie imieniem. No tak, bo ona cały czas przecież używa nazwiska. No, dla nas tak, jest to dziwne, ale no nie dla Azjatów.
それから、敬語もなしで。
Nie żadny panie, po prostu mów mi po imieniu. To jest dosyć ciężkie do spełnienia.
ゲームで勝ったのは俺だし、何でもお願 い聞 いてくれ るって 約束でしょ。
No ale przecież wygrałem grę i obiecałaś mi, że zrobisz wszystko, o co ci poproszę, pamiętasz? O ty ciacie. Ale oszukiwałeś, a więc to się nie liczy.
だって、佐伯くんと話し てる時はずっとタメ語だったじゃない。
O no proszę cię. Mów do mnie tak, jak mówisz do Saekiego. O, to jest bomba zrzucona na nas. Ale naprawdę ja nie czuję, że powinnam się tak do ciebie zwracać. W końcu jesteś 5 lat ode mnie starszy. No i co, dziewczyno? Jezu, w małżeństwie też się będziesz zastanawiać? Okej, w porządku.
じゃあ、名 前だけでも。
Ale musisz powiedzieć moje pierwsze imię. Naprawdę bolało mnie odrzucenie tak szczerej prośby. Kei-san? O, <laughs> ten jak się przejął. Tylko bez tego san, wiesz? Dobrze by było. Tak może być?
うん。
Tak.
君の声で名前を呼んでもらえたら、きっと 嬉しいだろう な って思ってたけど、想像以上、癖 に なりそう。
Byłem pewien, że będę się cieszyć, kiedy nazwiesz mnie po imieniu. Ale teraz jest nawet lepiej niż myślałem. Mógłbym się od tego uzależnić. Wydaje mi się, że jest szczęśliwy. Ja do tego się jeszcze nie przyzwyczaiłam. To jest bardzo zawstydzające.
何度も言えば慣れるよ。これからも、た くさん呼んでね。
A dobra tam, jak będziesz bardziej ćwiczyć, to się przyzwyczaisz. To nazywaj mnie Kej dużo razy, dobrze? W takim razie ty też to rób okaza... Znaczy mam na myśli Kej.
え？俺はもとも と 下の名 前で呼 んでるじゃない。
Ale no przecież ja zawsze mówiłem do ciebie po twoim imieniu. To prawda. To w takim razie zróbmy tak, że tylko do mnie jako do kobiety będziesz się zwracał moim imieniem, dobrze? Aha, on musi zmienić przyzwyczajenia. <laughs> Jezu, Miśka zatkało. Zatkało go, co było dotychczas dziwne. Nie chcesz?
そうじゃないけど、女の子を下の名前で呼ぶのは 別に珍しいことじゃないし。
To nie tak. Tylko robię to nawet bezmyślnie.
でも、そっか。
Ale
呼び捨ては初めてかも。
to był chyba pierwszy raz, kiedy poproszono mnie, żebym o tym pomyślał. To sprawia, że jestem wyjątkowa, prawda? Zauważył, że się uśmiecham i wziął głęboki oddech. Zaraz potem spojrzał na mnie jeszcze z większym uczuciem niż wcześniej i otworzył swoje usta.
一か。
Uuuu.
Okazaki był zawsze delikatny, albo subtelny też może być. Ale tym razem wypowiedzenie mojego imienia brzmiało jeszcze słodziej i bardziej uczuciowo niż wcześniej. W tym samym momencie wyciągnął dłoń w moją stronę i przyciągnął mnie, żeby mnie przytulić.
俺、今すごくドキドキしてる。
Moje serce tak szybko teraz bije. O, przypominają mi się moje początki związku, tylko u mnie nie było mowy o przytulaniu, bo to jednak była połowa świata do przytulenia wtedy. Moje też tak szybko bije.
不思議だね。ただ名前を呼んだだけなのに、そ れがこん なに特別なことに感じるなんて。
To takie dziwne, kiedy słyszę, jak używasz mojego pierwszego imienia i sprawia to, że czuję się taki wyjątkowy. No, miśki wy moje, co za słodziaki. Co ona tam myślała, oczywiście jak zazwyczaj. Och, po prostu ja z nim nie potrafiłam wygrać. Myślałam to, przytulając się do niego. Jak wszyscy mieliśmy jakieś psztyczki i martwiliśmy się o naszą pracę, ale wciąż chciałam z nim być. To oznaczało, że pomiędzy nami było coś specjalnego. Albo wyjątkowego, tak też można powiedzieć. No i lecimy, słuchajcie dalej. 7:55. O Jezus Maria, co to jest za godzina? Masakra. Był ranek. Kiedy opuściłam nasz apartament, mój telefon zawibrował. O, doberek. Że tak powiem, dajmy z siebie wszystko dzisiaj. A to od Kazakiego, znaczy się Keja. Musiałam głośno sobie przypomnieć. Naprawdę muszę się przyzwyczaić do tego, żeby nazywać go jego imieniem. Jakbyście mieli tak jak my w Europie, to by nie było problemu. Przecież nie mogłam się zmusić do tego, żeby od razu mi wychodziło. Myślałam to patrząc w dół na telefon. Prawdopodobnie dzisiaj pracował w nocy, w sensie wczoraj, tak, na dzisiaj. Naprawdę cieszyłam się, kiedy wysyłał mi wiadomości z dzień dobry i dobranoc za każdym razem, ale mam nadzieję, że się wysypia. Po przemyśleniu tego wysłałam wiadomość. A dzień doberek, czy już jesteś w domu? Tak właśnie, mam sobie uciąć drzemeczkę. Aha, tak, śpiący. <laughs> W takim razie śpi.
No ale no zaraz, wciąż chcę z tobą pogadać. O Jezu, ja też to pamiętam. Dzisiaj jest jakiś, nie wiem, odcinek retrospekcyjny, ale jak zaczęłam rozmawiać z Jadenem, kiedy jeszcze, wiecie, sprawa nie była jasna, kiedy do niego pisało 5 innych dziewczyn, no to nieważne, że pomiędzy nami było 10 godzin różnicy, to ja potrafiłam wstać o 4 rano, żeby z nim rozmawiać, a to było jeszcze w czasie egzaminów, także już w ogóle sama miłość. Pamięta się, jak się nie dało rady spać, bo się chciało z kimś porozmawiać. Dobre czasy. Naprawdę cieszę się to słyszeć, Okazaki, ale czy przypadkiem nie skończyłeś właśnie swojej nocnej zmiany? Jesteś niedobra. <laughs> Okazaki? Ty wciąż używasz Okazakiego, nawet wtedy, kiedy ci powiedziałam, żebyś nazywała mnie Kejem. Jaki on jest słodki. <laughs> Przepraszam, ja wciąż się muszę do tego przyzwyczaić. No dobry Boże. Uśmiechając się cierpko odpowiedziałam. Śpij dobrze, Kej. <laughs> Już mu przeszło. <laughs> Tak, dziękuję, arigato. Jakie te naklejki są słodziaśne, o matko. Nic nie mogłam na to poradzić, tylko się zaczerwieniłam. Nawet wtedy, kiedy przecież szłam do roboty. Reakcje Okazakiego były najsłodsze. A to się zgodzę. No ty też mojego imienia używaj. Zmotywuje mnie to dzisiaj. Odpisałam mu i zaraz potem odłożyłam mój telefon, wciąż idąc. Zastanawiam się, jak mi odpisze. Było to troszeczkę zawstydzające, ale zdałam sobie sprawę, że zaczynam coraz bardziej polegać na Okazakim i nie mogłam zdusić w sobie tego zadowolenia. Aha. O, proszę bardzo, odpisał. Czy widziałaś tego hamstera, w sensie chomika? O, jaki słodki. <laughs> O matko, jaki chomiś. Fajny. No, widzę, że Ichika nie jest za bardzo zadowolona. Myślałam, że jeszcze sobie tak do siebie słodkie słówka popiszemy, ale jedyne co widziałam, to że Mineo wysłał mi zdjęcie jakiegoś słodkiego chomiczka. Ech, dziewczyno. Mój umysł miał na chwilkę laga i wtedy przyszła kolejna wiadomość. O, no co tam?
Jeżeli dobrze rozumiem, to tam jest napisane, że kocham cię. Ale nie, no chyba te kanciochy znam. <laughs> O, sama słodycz. To nie tak, że Nemoto zrobił coś złego, ale po prostu jego timing był do dupy. Wybacz, Nemoto, przez przypadek to skasowałam. Mógłbyś wysłać mi to jeszcze raz? Dlaczego żeś to skasowała? Nieważne, dobra, już ci wysyłam. Aktualnie muszę znaleźć chomisia i wszędzie szukam, żeby go znaleźć, ale nic to nie daje. Ma na sobie te śliczne ubranka, więc myślę, że na pewno byś zapamiętała, gdybyś takiego widziała. Jeśli byś go znalazła, daj mi znać. Naprawdę będzie ciężko złapać takiego małego chomisia. Okej, powiem też Okazakiemu. No cóż, dobrze. Odpisałam mu, śmiejąc się do siebie i sprawdziłam jeszcze raz. Chyba za długo mi to zabrało. Chciałam, żeby Okazaki w końcu się wyspał, a więc stwierdziłam, że później wyślę mu jakąś wiadomość. Ta nasza konwersacja wzbudziła we mnie pozytywne myśli, kiedy biegłam sobie do pracy. No, bardzo dobrze idzie, oby pozytywnie. Okej, dwie rozmowy tego poranka i żadna z nich nie była jakaś ważna. No i proszę. Skończyłam mój raport i wyciągnęłam się. Okej, Mochida, idę sobie zrobić przerwę.
ああ、午後から忙しそうだし、今のうちにゆっくり休んでて。
Jasne, idź, nie śpiesz się. Wygląda na to, że dzisiaj po południu będziemy bardziej zajęci. Kiedy już powiedziałam Mochidzie, że idę i zebrałam swój lunch, wtedy... Co tam? Zauważyłam, że mam w telefonie niedoczytany SMS. Jeżeli jesteś wolna, spotkajmy się na dachu. O, to od naszej kochanej koleżanki z akt. Okej, jasne, przyniosę mój lunch. No i proszę bardzo, ta to miała dobre wyczucie, ale czemu tak właściwie? O, ja lubię Sugawara, ona jest taka fajna. I ona ma już 27 lat, jejku. Troszkę starsza od nas, jak mamy tam te 21.
いやー、やっぱあんたの料理う まいわ。
O Jezu, nareszcie twoje niesamowite gotowanie.
肉は肉でも一工夫加えられてるっ て いうか、なんか愛を感じるっていうか。
Wygląda na to, że nawet lepiej przyprawiłaś mięso. Boże, mogę poczuć tę miłość w jedzeniu. Tak jedzenie jest najważniejsze.
私が男だったら結婚してたね。
Jeżeli byłabym mężczyzną, od razu uklęknęłabym przed tobą.
そ り ゃもう迷うことなく。
Od razu. O, cieszę się, że ci się podoba i Cika mnie też możesz karmić. Uśmiałam się, kiedy Sugawara zadowolona wpatrywała się w nie wiem, wołowiny, tak? I przekręciłam głowę zainteresowana. No i co tam dzisiaj? Czyśmy przypadkiem się nie umówiły?
Na popołudnie, żeby zjeść razem? Sugawara i Mukai zawsze mi tak bardzo pomagały w trakcie X-Dayów. One wcześniej się przyjaźniły niż spotkały mnie i czasem dołączałam do nich na lunch. Jednakże kiedy X-Day się zakończyło i rozwiązano pewne części policji, Mukai została przypisana do głównego wydziału, a więc zazwyczaj nie miałyśmy już możliwości, żeby ze sobą jeść. Od tamtego czasu nasza trójka okazjonalnie spotykała się na drinki albo jedzenie.
ああ、その件なん だけ どさ。
A tak, jak już o tym mówimy.
向井さん、今日はキ ャンセルだ って。
Mukai powiedziała, że nie da dzisiaj rady.
仕事が立て込んでてね。ご 飯食べる暇 もないみたいだよ。
Ona aktualnie jest tak zajęta w tej swojej pracy, że nawet nie ma czasu, żeby wyjść i coś zjeść.
これか ら 数日 は余 裕なしだってさ。
Myślę, że będzie tak przez jeszcze trochę, przynajmniej ona tak powiedziała.
うん。
O, tak.
そのせいで、ちょっと 別 件も困ったことになったっていうか。
No i teraz mamy jeszcze inny problem, bo wiesz... Co? Co innego się stało?
ほら、前に私と向井さ んが婚活 してるって話したじゃん？
Hej, pamiętasz, kiedy Mukai i ja mówiłyśmy o tym, żeby się pobrać? W sensie nie one razem, tak? Bo w dzisiejszych czasach to wszystko możliwe, ale z jakimiś innymi panami. A, tak, pamiętam, że o tym wspominałaś. Ostatnio żeśmy nawet w sumie o tym rozmawiały. Powiedziano mi, że Mukai bardzo stara się znaleźć kogoś, z kogo mogłaby poślubić. No spokojnie, dziewczyno, macie dopiero tam po 27 lat.
そ の 関連でさ、高校時代の 同級生か らパーティーに誘われたんだよ。
No a i właśnie o to chodzi. Zostałyśmy zaproszone na imprezę przez starego znajomego z liceum.
どっかの大企業の創業記念パーティ ーだ そうで、実業家や社 長やらセレブが揃うようなやつ。
O. To jest jakaś bardzo wielka gala dla korporacji. Wiesz, ci wszyscy ludzie, którzy
そこで男を紹介してやるとか言われちゃってさ。
jakby rozwijają nasze państwo, a nawet jacyś celebryci. Słyszałam, że mój znajomy ma mnie tam przedstawić chłopakowi. Uuu. Założę się, że tam pójdziemy. I Okazaki będzie wkurzony. <laughs> Ale to brzmi super. Chociaż to całkowicie inny świat, od którego ty znasz, prawda?
でしょ？私がそんな場所似合うと思
Dokładnie. Myślisz, że to miejsce to jest miejsce dla mnie? <laughs> Nie będę nic mówić.
う？だよね。
Co nie?
私なんて居酒 屋で焼き鳥 食ってる時 が一番幸 せ感じる女 だよ。
Przecież nie, ja jestem dziewczyną, która najbardziej się cieszy, kiedy idzie sobie do baru, zamawia sobie tłuste żarełko i popija to alkoholem. No ale wiesz, nie codziennie chodzisz na takie imprezy jak ta. Bo po prostu może daj temu szansę.
そうなんだよね。
Też tak sobie myślałam.
面倒とか場違いとかで避けてても、運命の王子様は現れちゃくれないわけで。
Nawet jeżeli uda mi się tam jakoś odnaleźć siebie i, że tak powiem, nie zrobię żadnej gafy, wciąż wątpię, żebym znalazła tam swojego księcia na białym rumaku.
まあ私はもともとそこまで婚活に本気じゃなかっ た ん だけ どさ。
Wiesz, i to nie tak przecież, że tak bardzo wzięłam sobie do serduszka, żeby znaleźć tą swoją drugą połówkę i się z nią ożenić, znaczy wyjść za mąż, przepraszam.
向井さんが 喜 ん でるから一回くらいいいかって招待受けたわけ。
Wiesz, miałam tam iść tylko dlatego, że sprawiałoby to Mukai, że będzie szczęśliwa.
ち なみ にパーティーはあ さっての夜。
Poza tym, gala jest pojutrze, no to super. Ale przecież powiedziałaś, że Mukai jest taka zajęta, że nawet nie może sobie zjeść obiadu. No i tu chyba wkraczamy my. <laughs> Prawda? Czekaj. Czy ty chcesz mi powiedzieć?
いやー、察しが良くて 助か るわ。
Jezu, jak ja się cieszę, że tak szybko pojmujesz.
そう、だからあんた一緒 に 行かない？
Dokładnie. Chcesz iść ze mną?
てかあ っちで お 願い。
Wiesz, tak właściwie nie ma znaczenia, czy chcesz iść, czy nie. Po prostu chodź ze mną, błagam cię.
私一人で行くの は無理だし、ドタキャン する わけにもいかないしさ。
Jasne, że idziemy. Nie mogę tego zrobić sama i wiesz, no przecież nie mogę tego odwalać w ostatniej minucie. No nie wiem. W sumie miałam robotę za 2 dni, a więc byłoby to możliwe, żebym poszła po niej. I Sugawara prawie mnie błagała. I myślę, że już dawno sprawdziła, czy mam czas. W sumie jestem jej coś winna i chcę jej odpłacić, jak tylko bym mogła. Ale kiedy myślę o Okazakim, nie jestem zbytnio pewna, jak on by się czuł, gdybym wyszła na takie zapoznanie się z innymi panami. No ale dobra, dziewczyno, nie marudź. Nie tak, że jak masz faceta, to nie możesz nigdzie wychodzić. Okej, a co Mukai o tym myśli?
ちょ っと待っててね。
Poczekaj chwileczkę. Sugawara pokazała mi biały paluszek, odwróciła się i zaczęła coś pisać na swoim telefonie. I wtedy...
うん。
Przekazała mi swój telefon. Co? A tak.
星野さん、どうかお願いいたします。
Hoshino, proszę cię, błagam cię, uratuj nas. <laughs> Spoko, Mukai. Ja jestem za, znaczy niewiele mam tutaj do powiedzenia, ale chociaż... Głos Mukai dobiegł do mnie z telefonu. Brzmiał tak poważnie, że nawet mogłam sobie wyobrazić ją klęczącą i błagającą mnie o to wszystko. No dobrze, uspokój się, co się dzieje? Naprawdę jesteś tak zajęta w tym tygodniu?
忙しいなんてものではありま せん。
Ja nie jestem tylko zajęta.
これも主任が好き勝手に休暇なんて取るからですわ。
Szef stwierdził sobie, że pojedzie sobie na wakacje i nikomu o tym nie powiedział. O, a Shiraishi pewnie dalej nie wrócił.
大きな仕事 の後になる といつ もこうなんです。
Tak, on zawsze to robi, kiedy coś ważnego się dzieje. Po prostu umyka stąd jak balon i nikt nie może go złapać.
糸のない風船 同然 ですわ。
To jest takie dla niego typowe. Słyszałam, jak wzdycha ciężko.
星野さん はも うすで に お付 き合いされてる方がいま すし、乗り気で ないのは 私も重々承知の上。
Hoshino, ja wiem, że ty już z kimś chodzisz, a więc nie bardzo chciałabyś pójść na taką galę. A cicho tam, ja idę, jak można celebrytów spotkać, czemu nie?
ですが、桜川さんを一 人 にするわけにもいきません。
Ale wiesz, nie mogę pozwolić, żeby Sakuragawa poszła tam sama.
どうかお願 いできないでしょうか。
To co? Pomożesz nam? Ona brzmiała tak bardzo przepraszająco i czułam się, jakbym nie mogła jej po prostu odmówić. Mukai, co ty do cholery robisz? Jeżeli masz czas klęczeć, to też masz czas, żeby skończyć raport, prawda? O, biedna dziewczyna. A więc ona naprawdę klęczała.
Dotknęłam dłonią swojej głowy, wyobrażając się, co tam się dzieje po drugiej stronie. Okej, przemyślę to. No i dobra, słuchajcie, kochani, z racji tego, że...
疲れた。
Kej jest zmęczony, no a ja, słuchajcie, wam na dzisiaj dziękuję. Tak jak zawsze, odcinek troszkę krótszy, ale myślę, że takie krótsze się to nawet lepiej ogląda. Także dziękuję wam bardzo, kochani. No i co, wy byście poszli na taką galę, bo ja tak, Jezu, można się tak ładnie ubrać, jeszcze jakichś celebrytów poznać, kurde. Co ja co prawda nie jestem taka łażąca na takie rzeczy, ale raz w życiu, czemu nie? Dobrze, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie. No i co, widzimy się w kolejnym, pa pa!